Studio Piotr Dmitrowicz, znany już Państwu historyk, dziennikarz, witam serdecznie.
Kłaniam się, dobry wieczór.
No i jeszcze Państwo domyślają, że jak dotąd milczałem na temat jednego z tematów tygodnia, to właśnie się za ten temat weźmiemy. Ja powiem tytułem wstępu. Stany Zjednoczone zafundowały sobie szefa F B I, dość ważna instytucja, troszkę takiego no mocno kabaretowego, bo facet ma ambicje filozoficzne. On sobie lubi pofilozofować publicznie na takim poziomie piosenki disco polo, bo jego ulubione filozofowanie to jest takie, że jak jest jakieś zło, to winni są wszyscy temu złu. I o czym my w Polsce może nie wiemy, on czas pewien temu był taki skandal w Ameryce, dość poważny, że policjanci zastrzelili jakiegoś czarnoskórego dealera narkotyków. Słowo przeciwko słowu, nie wiem, oni twierdzili, że był agresywny, protestujący twierdzili, że w ogóle tak po prostu go zastrzelili, bo był czarny, no w każdym razie wyszły z tego, wyszły z tego wielkie demonstracje i wtedy ten pan się wystąpił, wychylił się z taką, z taką głęboką filozoficzną uwagą, że wszyscy jesteśmy trochę rasistami. Co oczywiście rozsierdziło i białych, i czarnych, i policjantów i od razu pokazało, że mamy tam głupka. Więc to, że głupek wystąpił z podobną teorią na temat Holokaustu, że tam ludzie w Niemczech, Węgrzech i Polsce chcieli dobrze, a zrobili źle, to ja bym to zignorował, ale tym, co naprawdę sprawia, że uznałem, że trzeba o tym porozmawiać, jest wiadomość, że on nawet chciał przeprosić za te swoje głupkowate filozofowanie, tylko Biały Dom mu nie pozwolił. No i to pokazuje to chyba, że jeżeli ktoś potrzebował jakiegoś lepszego dowodu, że nasza polityka historyczna jest delikatnie mówiąc nieskuteczna i jesteśmy postrzegani zupełnie inaczej niż fakty historyczne by kazały, no to chyba już lepszego dowodu nie trzeba.
No tak, ja bym zwrócił tutaj uwagę na inną rzecz, która mnie osobiście po raz kolejny, że tak powiem, uderzyła, a mianowicie reakcję polskiego rządu czy polskich władz. I tak jest, mam wrażenie, za każdym razem, a mianowicie mnie to przypomina trochę taką sytuację, pewnie państwo pamiętają taki serial Alternatywy cztery i tam był towarzysz Winnicki.
Mhm.
I w jednym z odcinków jest taka scena, jak ci niezadowoleni lokatorzy na korytarzu gdzieś tam rozmawiają, że to jest źle, że to trzeba zmienić i tak dalej. I, i, i on się włącza w tą rozmowę i, i, i mówi tak, oczywiście, to jest w ogóle skandal, to, to jest w ogóle...
Co, co ci idioci tam, co panie, to co oni tam robią takie?
Dokładnie, i to dokładnie tak nasz, nasze władze, że tak powiem, się zachowują. Tak, nie, to jest niemożliwe, po raz kolejny musimy coś z tym zrobić. No właśnie, musimy, ale nie robimy.
No nie robimy nic, ponieważ skoro F B I nie przeprosiło oficjalnie, przypomnę, że to było przemówienie pod Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie. Z jakiegoś powodu Ameryka się dzisiaj czuje dziedzicem czy, czy rzecznikiem ofiar Holokaustu, co jest samo w sobie ciekawym tematem do rozmowy. To było drukowane w Washington Post, pół miliona sprzedaży plus wydanie internetowe o ogromnym zasięgu. No a teraz nie będzie żadnych oficjalnych przeprosin, tylko ten pan napisał, pan Comey napisał taki list prywatnie do polskiego ambasadora i tam napisał, że mu przykro. I zdaje się, że my się tym zamierzamy zadowolić w zupełności.
No, nie, nie będziemy wojny wywoływali, jak powiedział, zdaje się, urzędujący pan prezydent.
Mhm.
No więc no nie ma pomysłu, tak? My reagujemy od...
Ale pomysł jest. Pomysł jest taki, że na świecie w takich sytuacjach po prostu, znaczy czekając na taką sytuację, wynajmuje się pewną jakąś kancelarię prawną, która jest w gotowości po prostu i jest pod parą. Jeżeli gdzieś znajdzie sformułowanie polskie obozy koncentracyjne, to ona już wie, co robić w tym momencie. Dlaczego my nie jesteśmy w stanie takiej prostej zasady zastosować?
Bo to jest podobno radykalne, jak słyszymy, i nasze władze tak nie działają, ale to jest, myślę, szerszy problem właśnie, tak jak pan był łaskaw wspomnieć na początku, braku jakiejkolwiek polityki historycznej.
Aha.
Co smuci mnie bardzo, to to na przykład, że zdaje się dzisiaj Sejm zlikwidował już albo będzie likwidował w najbliższych dniach dziewiątego maja jako Dzień Zwycięstwa, przy czym jednocześnie ten sam Sejm, a właściwie rząd, bo to jest pomysł rządowy, chce ustanowić ósmego maja Narodowym Dniem Zwycięstwa. To jest strzelanie sobie w stopę.
Czyjego?
No właśnie, właśnie ja też się zastanawiam, bo ja rozumiem, że gdybyśmy, czy żeby, gdyby Sejm uchwalił, że ósmego maja to jest Dzień Narodowej Klęski naszej, to ja bym się bardzo cieszył z tego powodu. Przecież przeciętny odbiorca, nikogo nie obrażając w naszym kochanym kraju, uzna, że to jest jakieś ważne wydarzenie, święto, żebyśmy wygrali wojnę, tak?
To myśmy wygrali wojnę.
Nie dziewiątego, tylko ósmego.
Ale żeśmy ją wygrali. U boku zachodnich mocarstw ze Stanami Zjednoczonymi na czele. No to dotknął pan czegoś, co jest moim konikiem, czyli tego, jak zakłamana jest ta legenda drugiej wojny światowej, ale w tej legendzie drugiej światowej wojny jest również właśnie zakłamane bardzo to, jak powiedziałem, jakimś prawem dzisiaj Stany Zjednoczone z Hollywood na czele czują się strażnikami pamięci Holokaustu. Przecież Jan Karski był Polakiem. Przecież Szmul Zygielbojm był Polakiem. Dlaczego nikt w Polsce nie ma na tyle jaj, przepraszam, jeżeli kogoś to słowo uraziło, żeby przypomnieć Amerykanom, jak oni rzeczywiście się zachowywali w drugiej wojnie światowej, e, wtedy, kiedy ktoś usiłował ich zainteresować tematem tego, co Niemcy wyprawiają z Żydami.
No, Jan Karski. Jutro mija sto pierwsza rocznica urodzin Jana Karskiego, tak swoją drogą.
Nie przypadkiem nawiązuje.
Tamten rok, zdaje się, był nawet w jakiejś mierze poświęcony Karskiemu, ale niewiele z tego wynikało. Pewnie gdzieś jakąś ławeczkę otworzono. Nie trywializuję, broń Boże, teraz, to bardzo dobrze, ale
Nie, ale Karski jest znany, ale mało w Polsce jest znany. Obserwowałem, co on właściwie mówił, co on opowiadał. Bo ja miałem honor robić z nim wywiad kiedyś i on mówił to, co zresztą umieścił w książce. No, jak rozmawiał z Franklinem Delano Rooseveltem, po długim, długich bojach usiłował go zainteresować tym, co się działo i po prostu Roosevelt go no, na, na bambus wysłał, delikatnie mówiąc, przerywając mu po kilku zdaniach i przechodząc do tematu hodowli koni w Polsce po, po drugiej wojnie światowej, jak to będzie wyglądało.
mało tego, to ja jeszcze dodam, jeśli dobrze pamiętam, on też rozmawiał z Żydami amerykańskimi, przedstawiając im to, co widział. No i oni też tak patrzyli na niego trochę jak na, na, na głupka gdzieś z dalekiego kraju. Mówili, nie, to przesada, no to może jakieś tam się rzeczy dzieją, ale nie aż tak straszne, prawda?
Mówił też, że po prostu uważano, że to jest jakaś polska ściema, która ma y, właśnie, te czyści Żydzi amerykańscy uważają, że ktoś ich tu usiłuje wciągnąć, prawda, w jakąś, że on im takie bajki opowiada po to, żeby, żeby ich zmanipulować. Ale bardziej mnie zainteresowało, co ostatnio przeczytałem, że jak któryś z historyków amerykańskich twierdzi, że ta reakcja Roosevelta i w ogóle władz amerykańskich na Holokaust, czyli właśnie brak reakcji, przemilczanie tej sprawy było wywołane takim przekonaniem, że jeżeli w Ameryce się rozniesie, że Hitler morduje Żydów, to przy tym stopniu antysemityzmu, jaki w Ameryce panuje, poparcie dla wojny może zmaleć. Co to mówi o Amerykanach i o ich historii i ich prawie moralnym do pouczania wszystkich narodów w tej sprawie?
No wcale bym się nie zdziwił, gdyby, gdyby tak było. Nie pomnę już tytułu książki, która niedawno, zdaje się, ukazała się w Wielkiej Brytanii, która opisuje zjawisko antysemityzmu na wyspach tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Bardzo podobne do tego, co pan mówi o Stanach Zjednoczonych. Ale właśnie,
Możliwe, że i Brytyjczycy, bo Karski też opisał, że Brytyjczycy dokładnie tak samo go spuszczali na drzewo z tym, z tym tematem.
ale Brytyjczyków czy Amerykanów nikt o antysemityzm i o e, brak reakcji czy działania jakieś przeciwko Żydom nie posądza, a nas jak najbardziej. I pewnie jeszcze długo tak będzie, dopóki e, sami się za to nie weźmiemy i nie tylko od strony oczywiście e, politycznej, e, ostro i, i właśnie poprzez chociażby kancelarie prawnicze, ale również poprzez kulturę masową. No przecież nie powstał żaden film, mówię o takim filmie dla milionów, nie jakichś niszowych, bo takie powstają, prawda, o rodzinie Kowalskich na przykład, czy...
No, bardzo piękny film dokumentalny, nie wiem ile osób go w Polsce mogło obejrzeć. No, był dołączony do biuletynu I P N, no, to na, na D V D, tak. No, taki ma zasięg. Może w internecie jest na przykład.
No i to, i to tyle właśnie, nie ma.
Ale nie ma o rodzinie Ulmów filmu, nie ma filmów o...
Nie ma też, o ile wiadomo, ktoś zrobił film na Zachodzie, ale to raczej nie była wspierana przez tamtejsze państwa produkcja. Nie ma takiego dobrego, masowego filmu o statku Saint Louis na przykład, który był przecież historią no, wspaniale ukazującą stosunek Zachodu do Żydów, co co prawda działo się jeszcze przed wojną, ale już ten Holokaust był w tle.
No nie mamy...
Mówimy o statku, przepraszam, że tylko wyjaśnię tym słuchaczom, którzy nie wiedzą, mówimy o takim statku, którym kilkuset Żydów w ostatnich miesiącach przed wojną uciekało z Niemiec. Tego statku nie przyjęto do Ameryki, nie przyjęto go w innych krajach. W Ameryce stwierdzono, że mają tam Żydów już pod dostatkiem, w dodatku biednych nie przyjmą. W Kanadzie minister powiedział oficjalnie, że oni potrzebują rolników, a nie handlarzy u siebie. Nawet takim bonmotem zasłynął szwedzki ambasador, którego pytano, że może Szwecja by przyjęła swoją tolerancyjną tradycję. On powiedział, że w, w Szwecji nigdy nie było antysemityzmu i z tego są dumni i chcą, żeby tak zostało. Dlatego i tych Żydów odesłano poza setką, która się wkupiła, tych najbogatsi wkupili się do Wielkiej Brytanii, a resztę bezlitośnie odesłano do Hamburga w trzydziestym dziewiątym roku. Można powiedzieć prosto do pieca, bo dwa miesiące później wojna wybuchła. Nikt z tych ludzi oczywiście nie przeżył własnego oddechu. To jest historia prawdziwa, o której Zachód sobie nie chce przypominać, a my mu też uprzejmie nie przypominamy o takich historiach.
Tak sobie teraz pomyślałem, że może powinniśmy w, w, nie robić filmów o naszej historii, ale właśnie zrobić film o historii <laughs> Brytyjczyków czy Amerykanów, ich stosunku do, do Żydów. To by było e, ciekawe, no bo oni często dotykają takich kwestii i tam zazwyczaj Polak, e, pewnie to tak stereotypowo, ale tak jest, Polak jest przedstawiany jako ten zdrajca, jako ten gorszy, jako jakiś taki niepewny element. Nie przypominam sobie filmu, w którym, w którym byłoby inaczej.
No był taki film Enigma na przykład, w którym okazuje się, że Enigmę rozszyfrowali brytyjscy homoseksualiści, natomiast jedyny Polak w tym towarzystwie to był ten, który właśnie zdradzał Niemcom te, te tajemnice.
No właśnie, gdzie...
No to już tam było, nie wiem, z dziesięć czy piętnaście lat temu, ale takie filmy kształtują sposób myślenia Zachodu i chyba też nasza bezczynność, no bo co, my się zadowolimy tymi przeprosinami, tak, że on tam jakąś kartkę napisał, że mu przykro i w końcu prezydent Obama też mówił o polskich obozach śmierci i też coś tam potem jakiś jego referent napisał do polskiej ambasady, że pan prezydent nie, nie miał na myśli tego, co powiedział i że jest mu przykro.
Ja jeszcze jedną rzecz może dodam, jak o tej polityce historycznej tak mówimy. Parę tygodni temu wszyscy się zachwycali, że I P N wpadł na taki znakomity pomysł, pomo- pomysł, przepraszam, oto w Komsomolskiej Prawdzie ukazało się ogłoszenie o zaginionych.
Zaginiony. szesnastu.
Mowa o Leopoldzie Okulickim przede wszystkim, Janie Stanisławie Jankowskim i Stanisławie Jasiukowiczu. Trzech z szesnastu sądzonych w procesie słynnym w Moskwie w czterdziestym piątym roku, z jakby takim apelem, czy jak, jeśli ktoś wie o ich losach i tak dalej. Oczywiście Na nic się to zdało, ale mówiono, no, nawet jeśli nic się nie uda, to tak, bo pół miliona nakład i tak dalej.
Przypomnimy Rosjanom, jak było.
Ja nie spieram się, może to i dobry pomysł, natomiast to jest przecież kwestia pokazanie bezsilności polskiego państwa. Jakoś nikt nie dodał, że kilka lat temu śledztwo w sprawie procesu szesnastu zostało zakończone, bo Rosjanie po prostu odmówili udostępnienia jakichkolwiek dokumentów, przy czym strona polska jakoś szczególnie nie nalegała. No, poprosili, nie dostali, no to, no to nie dostali.
No to skoro, skoro nie, no to, to pewnie nie ma, to pewnie nie.
No, to pewnie nie ma.
My się tak zżymamy bezsilnie dosyć, bo cóż możemy zrobić? No nie wyprodukujemy filmu z siłami społecznymi, zwłaszcza takiego, żeby on przykrył hollywoodzkie produkcje. No chociaż z, z technicznego punktu widzenia Ida kosztowała niewiele pieniędzy, a zyskała wielki wpływ, tylko że niestety no akurat w tych sprawach, o których tu rozmawiamy, zupełnie nie taki, jakby było dla Polski dobrze.
No, Polski Instytut Sztuki Filmowej, jaki jest, każdy widzi.
No, szukam jakiegoś optymistycznego tematu, żeby zakończyć tę rozmowę nie w takim totalnym
W młodych siła, panie redaktorze.
gęstym tym.
Młodzi ludzie pierwszego marca wychodzą na ulice miast, noszą na koszulkach z dumą portrety Witolda Pileckiego, czy z fotosów Witolda Pileckiego i innych bohaterów Inki, a, a coraz mniej widać tych, już nie powiem, jak nie wiem, jak ich nazwać, tych z Che Guevarą i, i tak dalej, więc
To jest jakaś puenta, a ja no dodam krótko, że też niestety e, popularność w Polsce kretyńskiego sloganu wyborczego „Wybierzmy przyszłość” przełożyła się między innymi właśnie na taki stosunek do naszych, do nas, bo kto się sam nie szanuje, to go inni nie szanują. Więc jeśli chcemy lepiej żyć, to jednak, proszę Państwa, musimy wybierać także przeszłość i także patrzeć na to, którą z przeszłości polskich kto reprezentuje. O, taka puenta. Dziękuję bardzo. Piotr Dmitrowicz skinął głową, się ze mną zgadza. Plusy dodatnie, plusy ujemne. Dziękuję za rozmowę.
dziękuję pięknie.